Identyfikator podmiotu S C P cztery tysiące czterdzieści cztery. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. Fundacyjny bot D jeden N cztery ma monitorować elektroniczne zapisy medyczne pod kątem dowodów na wydarzenia S C P cztery tysiące czterdzieści cztery. M F O Sigma pięćdziesiąt cztery Break a Wish ma za zadanie zabezpieczać osoby przechodzące S C P cztery tysiące czterdzieści cztery i implementować historię przykrywkową cztery tysiące czterdzieści cztery kreska C S dwa. Nieprzewidzialne powikłania. Osoby pod wpływem S C P cztery tysiące czterdzieści cztery mają być przechowywane w placówkach izolacyjnych o zakotwiczonej rzeczywistości do czasu ich śmierci. Procedurę zero dwa Dandelion należy wykonać po raz na instancję w czasie do czternastu dni od zabezpieczenia. Opis. S C P cztery tysiące czterdzieści cztery to fenomen, przez który osoby w późnych stadiach chorób śmiertelnych są w stanie tymczasowo manipulować lokalną rzeczywistością. Szacowane osiemdziesiąt pięć procent aktywności S C P cztery tysiące czterdzieści cztery ogranicza się do relatywnie pomniejszych zmian, jak przykładowo spontaniczne manifestacje preferowanej żywności czy pojawianie się pożądanych obiektów. W pozostałych, około piętnastu procent wydarzeń S C P cztery tysiące czterdzieści cztery mają miejsce epizody widocznej, publicznie anomalnej aktywności. Przykłady zamieszczono poniżej. Warte uwagi incydenty. Desygnacja cztery tysiące czterdzieści cztery kreska jeden. Opis incydentu. Instancja spowodowała na zewnątrz szpitala wiele manifestacji samochodów wyścigowych, które potem ścigały się po okolicy. Samochody odbijały się od pieszych i innych pojazdów bez powodowania szkód przy uderzeniach głośno trąbiąc. Odpowiedź fundacji. Pierwszy kontakt z fenomenem identyfikacja nastąpiła dopiero, kiedy fenomen ustał po śmierci instancji z przyczyn naturalnych. Agenci reagujący zaimprowizowali historię przykrywkową cztery tysiące czterdzieści cztery C S jeden, wyścigi uliczne chuliganów. Anomalia skatalogowana.
Desygnacja cztery tysiące czterdzieści cztery kreska sześćdziesiąt jeden. Opis incydentu. Instancja spowodowała manifestację kilku dużych jaszczurów. Nie wyglądały jak żaden znany gatunek dinozaurów, ale przypominały popularne wyobrażenia velociraptorów, którym towarzyszył byt wysoce podobny do amerykańskiego aktora Chrisa Pratta. Śledztwo potwierdziło, że w tamtym czasie Pratt był gdzie indziej. Otrzymał on desygnację P O I cztery tysiące czterdzieści cztery kreska sześćdziesiąt jeden A i pozostaje pod pasywną obserwacją. Byty pomagają instancji wejść na jeden z jaszczurów, po czym instancja jedzie na jego grzbiecie do pobliskiego parku. Odpowiedź fundacji. Personel szpitala poddany amnestyzacji. Zaimplementowano historię przykrywkową cztery tysiące czterdzieści cztery C S sześćdziesiąt cztery. Marketing partyzancki. Desygnacja cztery tysiące czterdzieści cztery kreska siedemdziesiąt dziewięć. Opis incydentu. Instancja spowodowała manifestację wahadłowca kosmicznego na dachu parkingu szpitala Mayo Clinic w mieście Phoenix w Arizonie w U S A, a następnie przeteleportowała się do ośrodka przed startem wahadłowca. Wydmuch z wahadłowca nie spowodował żadnych urazów czy szkód majątkowych. Odpowiedź fundacji. Masowe podanie amnestyków klasy A poprzez rozpylenie w powietrzu. Wysoka widoczność incydentu wymagała dodatkowego podania amnestyków klasy B ponad dziewięciuset cywilnym świadkom. Instancja ostatnio widziana przy wychodzeniu z ziemskiej atmosfery. Po incydencie siedemdziesiątym dziewiątym czynności przechowawcze S C P cztery tysiące czterdzieści cztery zostały zaktualizowane, by wymagać pozostania i zabezpieczenia instancji, w przeciwieństwie do ukrywania anomalnej aktywności na miejscu. W tamtym czasie zaproponowano procedurę zero dwa Dandelion, którą zaimplementowano po jednogłośnej aprobacie zgromadzenia cztery tysiące czterdzieści cztery E C zero sześćdziesiąt dwa Komitetu do Spraw Etyki. Przegląd procedury zero dwa Dandelion. Zorganizowana zostanie podróż dla maksymalnie sześciu osób spokrewnionych z instancją. Wybrane osoby zostaną poinformowane o tym, że wymagana jest ich pomoc przy filantropijnych badaniach medycznych. Otrzymają rekompensatę za swój czas. Wypłaty będą dokonane poprzez standardowy kanał dystrybucji F I zero dziewięć. Korekta podatkowa. Wybrane osoby zostaną przetransportowane do miejsca pobytu instancji. Na miejscu dostępne mają być podarunki do zakupu. Osoby te mogą pozostać z instancją na czas do sześciu godzin. Podany zostanie wybrany przez instancję posiłek. Po terapii amnestycznej odwiedzający zostaną przetransportowani do domów.